Jeszcze inaczej wiesz. Ale jebła ta warta, nie?
Jebo szybko, kurwa.
Kurwa. 12 godzin, a zobacz, jeszcze godzinkę i lecimy.
No, która?
Ty!
No.
A zobacz, kiedy ty tu przyszedłeś? Do MON-u?
W tamtym roku.
No, a jak tobie mówili ci na WKU? Że teraz do starszego szeregowego masz, prawda?
No.
No i to co, że rok czasu i na kaprala, nie?
No tak. To tak samo jak tobie.
No to a kiedy ci mija rok?
No teraz już na dniach. No tak jak tobie.
No, ja czaisz beleczka, stary.
No. Uuu, już wypasik będzie. Już nie będzie?
No, jaka moc.
Moc, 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 moc mocą, ale dodateczek.
Kasiurka.
Kasiurka.
Fajnie, kurwa, tak nie żałuję, że przyszedłem tutaj.
Fajnie, fajnie. No ja też nie problem.
Wypad. A zobacz, jak już masz kaprala, oni są zobligowani bodajże w 2 lata, żebyś miał sierżanta. W 2 lata. To jest tak odgórnie.
No to już teraz już jak będziesz...
On mi tak mówił w WKU ten pułkownik.
Już teraz jak pójdziesz na kaprala, to już z góreczki poleci teraz. Już, to już tak jest, jak się zacznie, to już leci, nie?
Tak.
Teraz poleci co? Sierściucha dostaniesz i teraz co? Maksymalnie 3 lata i chorążego, później rok czasu kadencji i masz porucznika, nie?
A teraz wiesz, jakie są szkoły, nie?
Jakie?
Te 3-miesięczne.
No.
3 miesiące czaisz i jesteś porucznikiem. Fakt, że wiesz, ile oni tam muszą się najebać na tej szkole.
No ale słuchaj, ale swoje masz.
Ale coś za coś, nie czaisz? Czołem, panie poruczniku. Wyobraź sobie, za 4 lata? To będzie coś, to...
Strzel jak z bata.
Kurwa. A później...
Patrz, a już masz takiego porucznika, no.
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 I co?
I zasuwa.
No.
Kadencyjka leci.
A wiadomo, że oni...
Tu za chwilę pełny. Pomocy dowódcy kompanii. A można?
No, można. A później widzisz jak tutaj co niektórzy, na kapitana. Przecież to wystarczy tylko etat sobie złapać dobry, typu ten. No, ten od spraw tych, co nagrywają te reportaże i w ogóle.
No, ten rzecznik prasowy, kurwa, czy jakiś tam.
Rzecznik prasowy, to możesz być jakimś od podoficerów, od tego, od kar, od wyróżnień. Przecież tyle etatów jest kapitańskich, że człowieku.
Kurwa, na to niczego możesz.
No. A kapitanem wiesz, że może być tylko pół roku?
No oczywiście. I co?
No i co?
Cyknie kapitan, zaraz majorka dostaniesz.
I do sztabu.
To maksymalnie 5 lat. Od dziś powiedzmy, teraz jak kaprala dostaniemy 5 lat i masz majora.
No. Dlatego to tak mówią, że 15 lat, nie? I ten. Ja w ogóle...
A będziesz pracował tak długo?
Nie, ja pułkownik, zobacz, po 11 latach będę pułkownikiem, nie? I tylko 4 lata ciągnę, nie? Bo mógłbym po 5 zostać generałem, ale Chcesz mieć tylu ludzi pod sobą?
Aj, nie. Ja tylko ciągnę tak.
Odpowiedzialność? Nie.
15 do pułkownika to jest, do pełnego pułkownika to jest max, bo więcej nie chcę.
I się zwalniasz. Ja też, bo
I koniec, no. No bo stary, taką brygadę mieć na garbie to też lipa, nie?
to jest porażka, nie? A wiadomo, lepiej się zwolnić, nie brać tyle co generał i iść sobie dorobić na przykład do Tesco jako ochroniarz.
Nie. No kurwa, zawsze, no.
No co, zobacz, Tesco nie wytrzymasz 8 godzin, jak tu 12 godzina i chłopie jak z bata.
Emerytowany pół... No. Ty 12?
No.
Ja 14 już.
Tak? A wziąłeś za tego?
No. No ja wcześniej wziąłem kawałek.
Za... Aha. Nie no, wiesz, ogólnie mówię, ja się cieszę, że wybrałem taką perspektywę. Jest dobrze, jest fajnie, mieszkania są, wszystko jest. Ja to lubię, nie? Nie wiem jak ta tam, no.
Nie, ja podobnie jak ty chyba będę ciągnął, tak.
Tak? Dobry, to naprawdę i ludzie życzliwi i w ogóle żadnych niedociągnięć.
No, nikt ci kurwa nie zjeżdża z mordą, nie, wszystko jest dograne, kurwa.
No.
Wszystko na czas, to, wszystko, żarcie, kasa, wiesz.
Dobre wszystko.
Wszystko dobre, weź żarcie jakie, nie?
Kurde, nie jeden by takiego w domu nie ma.
Człowieku. No, ja nie miałem nigdy takiego w domu.
No ja też, ale widzisz, Mon się wybrało, to się jest gość, nie? Kurwa. Dobrze, że ten gościu w WKU tak nam powiedział, bo teraz by przyło.